Paweł, w Nysie twoja 10-rundowa walka z Johnem McClainem, drugim czarnoskórym pięściarzem w karierze. Teraz już okrzepłeś trochę z tego typu rywalami?
No zobaczymy w ringu jutro, czy okrzepłem. No, myślę, że kolor skóry nie ma jakiegoś takiego dużego znaczenia. Charakterystyczne dla pięściarzy właśnie ciemnoskórych jest to, że są właśnie gibcy, ruszają się, potrafią, są bardzo elastyczni. To chyba tylko o to chodzi. A tak to kolor skóry dla mnie nie ma żadnego znaczenia.
Jak przebiegły przygotowania? Zadowolony jesteś z tego, co wykonałeś przed tą walką?
Tak, dużo skupialiśmy się nad pracy nad siłą, kiedy był na to okres. Teraz przepracowałem mocno czas wytrzymałościowy, sparingowy, także wszystko jest po mojej myśli, jestem przygotowany bardzo dobrze do walki. Już nie mogę doczekać się jutra.
Można powiedzieć, że to jest twoja pierwsza walka w tym roku, kiedy nic ci nie dolega, bo ręka zoperowana, nos też.
Tak, wszystko jest w porządku, także cieszę się, że dłonie są całe, będę mógł bić i to jest pocieszające.
Udało ci się obejrzeć coś więcej twojego rywala, bo niewiele wcześniej widziałeś, jak rozmawialiśmy.
Mhm. No i niewiele więcej w sumie do tej pory też widziałem, bo ciężko było zdobyć jakieś tam taśmy z jego walkami, ale no, nastawiamy się z trenerem na wszystko. W zasadzie będę gotowy na to, na jego jakiś tam atak huraganowy od pierwszej rundy i na jego jakiś tam wyrachowany boks, także spokojnie myślę, że no, zobaczymy po pierwszej rundzie. Ja będę gotowy na wszystko. Będę starał się narzucać swoją taktykę, swoją myśl w tej walce i prowadzić ją.
Porównując twój stan psychiczny z Krynicy, a teraz troszkę bardziej wyluzowany jesteś?
Myślę, że tak, jest wszystko w porządku. Wagę zrobiłem sobie wcześniej, już przez tydzień temu w zasadzie, także nie miałem takiego ciśnienia jak w Krynicy, kiedy musiałem w dzień walki prawie nic nie jadłem, w dzień wagi, przepraszam. I na kolację dnia poprzedniego też w sumie nie zjadłem kolacji, a teraz prawie do końca ja sobie normalnie posiłki spożywałem, miałem wagę odpowiednią zbilansowaną, przygotowaną wcześniej, pożywienie miałem zbilansowane w ten sposób, że praktycznie w poniedziałek miałem już wagę na walkę, także spokojnie o wiele wcześniej byłem gotowy już.
John McClain to rywal bardzo doświadczony. Do tej walki sparował z Michaelem Grantem, przygotowując się z Kevinem Johnsonem. Spodziewasz się jutro takiego bardzo trudnego testu, najtrudniejszego w swojej karierze?
Myślę, że to może być taka jedna z najcięższych moich walk, bo rywal naprawdę jest godny i jest dobry, naprawdę pięściarsko, ma dużo umiejętności, także zobaczymy, jak będzie przygotowany do walki. Ale liczę na ciężką walkę, jeśli będzie łatwiejsza i to po prostu tylko będę się cieszył, ale nastawiam się na ciężki, ciężki bój.
Wielu kibiców nie bardzo daje szansę twojemu rywalowi, ale on tutaj zapowiada, że wyraźnie przyjechał, żeby zwyciężyć i zwyciężyć przed czasem. Powiedział, że znokautuje cię tym samym ciosem, którym znokautował Przemysława Saletę. Jaka będzie twoja odpowiedź?
Jaki był to cios, jestem ciekawy, żeby się go ustrzec. <laughs> Nie, no z Przemkiem akurat wczoraj rozmawiałem, bo był na sali u nas i mówi właśnie, że do tej walki akurat tak nie był rozgrzany, jakoś to było tak, zaskoczyło go to, bo wskoczyli do tej walki chyba jakoś przed czasem i nie był przygotowany, nie rozgrzał się dobrze, ale mówił właśnie, żebym przestrzegał się początkowych rund, żebym był skoncentrowany i uważny w pierwszych rundach, bo jest tak troszeczkę nieobliczalny, jest nieskoordynowane ruchy ma w pierwszych rundach. Ja mam zamiar stanąć na prawej nodze głęboko i bić dynamicznym lewym prostym i robić swoje po prostu. Zobaczymy, co on pokaże na początku walki.
McClain też powiedział, że przez te 10 lat, kiedy nie boksował, po prostu prowadził karierę swojej żony Laili Ali, ale powiedział, że przez ten czas on tak naprawdę zapomniał więcej, niż ty kiedykolwiek w stanie będziesz się nauczyć. Traktujesz to troszeczkę jako obrazę dla twojej osoby?
Nie traktuję tego jako obrazy, <laughs> ponieważ przed walką wiele rzeczy się mówi i ja przymykam oko na te rzeczy po prostu. Myślę, że po prostu ring zweryfikuje pewne rzeczy. A to, co można przed walką powiedzieć, to no, mamy nawet ostatnio świeży obraz walki Harrisona z Hayem, kiedy było tak strasznie dużo mowy, a walka w ogóle nie odzwierciedlała tego, co było zapowiadane. Także słowami się w ogóle nie martwię i tym, co on mówi. Po prostu liczy się walka.
Bardzo lekki był twój rywal na wadze 3 kg ponad limitu kategorii junior ciężkiej. To oznacza, że będzie dużo się w ringu ruszał, tak myślisz?
No myślę, że może właśnie się ruszać dużo w ringu, może być taki lotny na nogach, lżejszy przede wszystkim. Zobaczymy, no tak jak mówię, no, jest to troszeczkę taka niewiadoma. Czeka mnie jutro walka, gdzie nastawiam się od początku na pełną obserwację jego osoby i muszę na bieżąco wyciągać wnioski i robić swoje.
Z tego, co się mówi nieoficjalnie, być może po tej walce czeka cię jakiś większy pojedynek. Mógłbyś coś zdradzić na ten temat?
No, nie chciałbym jeszcze o tym mówić, są takie plany, ale na razie skupiam się na tej walce, ponieważ no, muszę ją wygrać i chcę bardzo przede wszystkim tego. A po walce myślę, że na pewno się do Was zgłoszę i udzielę paru bardzo fajnych, mam nadzieję, ciekawych informacji.